Jest coś ukrytego w twoim domu. Coś, co w tej chwili, podczas gdy słuchasz tych słów, może sabotować każdą modlitwę, którą wznosisz do Boga. Coś cichego, niewidocznego, ale tak potężnego, że może blokować błogosławieństwa przeznaczone dla twojej rodziny. Może brzmi to niewiarygodnie, ale zanim odrzucisz te słowa, pozwól mi zadać ci jedno pytanie. Czy w ostatnim czasie czujesz, jakby twoje modlitwy odbijały się od sufitu? Jakby między tobą a Bogiem stanęła niewidzialna bariera? O, jeśli tak, to to, co usłyszysz w następnych minutach, może być odpowiedzią na modlitwy, o której nawet nie wiedziałeś, że jej potrzebujesz. Nazywam się Imię i dziś podzielę się z tobą ostrzeżeniem, które ojciec Pio, święty znany ze swoich stygmatów i niezwykłych darów duchowych, przekazał swoim duchowym dzieciom. Ostrzeżeniem, które przez dziesięciolecia zmieniało życie tysięcy rodzin. Niektóre przedmioty, mówił ojciec Pio, to nie tylko rzeczy, to duchowe wrota, a jeśli je masz w swoim domu, nieświadomie zapraszasz siły, które nigdy nie powinny przekroczyć progu twojego ogniska domowego. To, co zaraz odkryjesz, może wstrząsnąć twoim sposobem patrzenia na własny dom. Poznasz trzy konkretne kategorie przedmiotów. Przedmiotów, które prawdopodobnie masz teraz w swojej szafie, na półce, może nawet w sypialni, które według ojca Pio mogą być źródłem duchowych ataków na twoją rodzinę. Ale to nie wszystko. Święty pozostawił nam również dokładny plan działania, sprawdzoną metodę, która pozwoli ci oczyścić swój dom i przemienić go w fortecę duchową, gdzie Bóg będzie mógł swobodnie działać. Jeśli wierzysz, że ojciec Pio może ci dzisiaj pomóc, napisz w komentarzach: Święty Pio, otwórz moje oczy naprawdę. Ale uwaga, to co usłyszysz będzie wymagało od ciebie konkretnych działań, bo wiedza bez działania to tylko ciekawostka. A my mówimy tu o duchowym bezpieczeństwie twojej rodziny. Zostań ze mną do końca, bo najważniejsza część, ta, która może odmienić atmosferę twojego domu już dziś wieczorem, dopiero nadchodzi. Było październikowe popołudnie 1954 roku. W swojej celi w klasztorze San Giovanni Rotondo ojciec Pio otrzymał dramatyczny list od Carloty z Rzymu. Kobieta pisała: Ojcze, nie wiem, co się dzieje w moim domu. Mój siedmioletni syn przestał się modlić, mówiąc, że ktoś go obserwuje w pokoju. Mąż stał się agresywny bez powodu, a ja sama czuję się w własnym domu jak intruz. Modlę się więcej niż kiedykolwiek, ale jakby moje słowa nie docierały do Boga. Ojciec Pio, zanim odpowiedział na ten list, wszedł do kaplicy i modlił się przez całą noc. Rano napisał odpowiedź, która stała się jednym z najważniejszych dokumentów dotyczących duchowej ochrony domu. Córko, nie zawsze najbardziej niebezpieczne dla duszy jest to, co krzycz głośno. Często jest to to, co szepcze cicho, udając przyjaciela. W liście tym święty po raz pierwszy jasno wyłożył swoją teorię o duchowych portalach, przedmiotach, które mogą służyć jako mostki między światem widzialnym a niewidzialnym, ale nie tym dobrym, niewidzialnym światem. Każdy przedmiot, wyjaśniał ojciec Pio, niesie w sobie historię, nie tylko fizyczną historię rąk, które go dotykały, ale duchową historię intencji, modlitw, rytuałów, które nad nim wypowiadano. Dlatego Kościół błogosławi krzyże, medaliki, różańce, ale w drugą stronę działa to samo prawo duchowe. Co miał na myśli? To, że przedmioty używane w kultach pogańskich, w rytuałach okultystycznych, w praktykach skierowanych do duchów innych niż Bóg, zachowują w sobie tę duchową pamięć. Historia Carloty okazała się potwierdzeniem tej teorii. Gdy ojciec Pio zapytał ją szczegółowo o ostatnie zmiany w domu, okazało się, że 3 miesiące wcześniej jej siostra wróciła z podróży do Indii i przyniosła pamiątki. Małą statuetką bóstwa hinduskiego, książkę o jogice i kilka kamieni szczęścia używanych w rytuałach tantrycznych. To tylko sztuka, tłumaczyła Carlota. Dekoracje, nie wierzę w te ich bogów. Ale oni wierzą w siebie, odpowiedział ojciec Pio, i ich duchowa moc nie zależy od twojej wiary w nich. Zależy od tego, czy dałaś im miejsce w swoim domu. Po usunięciu tych przedmiotów i poświęceniu domu wszystkie problemy Carloty ustąpiły w ciągu tygodnia. Syn wrócił do modlitwy, mąż stał się spokojny, a ona sama poczuła, że dom znów jest jej. Od tamtej pory ojciec Pio zaczął systematycznie studiować te zjawiska. Konsultował się z innymi egzorcystami, analizował setki przypadków, rozmawiał z ludźmi, którzy doświadczali podobnych problemów. Po 5 latach badań doszedł do przerażającego wniosku. W większości katolickich domów znajdują się przedmioty, które, nieświadomie dla mieszkańców, służą jako duchowe anteny przyciągające negatywne siły. Ludzie kupują te rzeczy na bazarach, dostają w prezentach, dziedziczą po rodzinie, pisał w jednym ze swoich listów. I nie wiedzą, że wprowadzają do swoich domów konie trojańskie duchowego świata. Ale zanim powiem ci, jakie konkretnie to są przedmioty, musisz zrozumieć mechanizm, w jaki sposób działają, bo tylko wtedy będziesz w stanie je rozpoznać, nawet gdy są sprytnie zamaskowane. Zastanów się przez chwilę nad swoim domem, nie nad meblami czy dekoracjami, nad atmosferą. Czy każdy pokój czuje się tak samo? Czy są miejsca, gdzie modlitwa przychodzi ci łatwiej? A może są takie, gdzie czujesz niepokój, którego nie potrafisz wytłumaczyć? Ojciec Pio uczył, że każdy dom ma swoją duchową mapę. Miejsca wypełnione modlitwą, błogosławieństwami, miłością przyciągają obecność Bożą. Ale miejsca, gdzie gnieździ się gniew, strach lub gdzie znajdują się przedmioty związane z praktykami przeciwnymi wierze chrześcijańskiej, mogą stać się suchymi miejscami, obszarami, gdzie Boża łaska ma trudność z dotarciem.
Wyobraź sobie, mówił święty do jednej ze swoich duchowych córek, że twój dom to radio. Każdy przedmiot to antena. Niektóre anteny łapią stacje z piękną muzyką. To są twoje krzyże, różańce, święte obrazy. Ale niektóre anteny łapią stacje z hałasem, zakłóceniami, a nawet z przekleństwami. I ten hałas zagłusza piękną muzykę. Ale jak to możliwe, że zwykły przedmiot może mieć taką moc? Ojciec Pio wyjaśniał to na przykładzie, który każdy może zrozumieć. Gdy ksiądz błogosławi wodę, wypowiada nad nią słowa modlitwy, inwokuje imię Boże, prosi o jego moc i ta woda staje się święta, duchowo odmieniona. To samo dzieje się z każdym przedmiotem, nad którym wypowiada się słowa duchowe, czy to błogosławieństwa, czy przekleństwa. Dramatycznym przykładem tej zasady była historia Giuseppe z Neapolu. Ten pobożny ojciec rodziny nie mógł zrozumieć, dlaczego jego 12-letnia córka zaczęła mieć koszmary i ataki paniki. Dziewczynka opisywała, że w nocy czuje, jakby ktoś ją obserwował z kąta pokoju. Rodzice zmienny łóżko z miejsca na miejsce, malowali pokój, zmieniali meble. Nic nie pomagało. Dopiero gdy Giuseppe zapytał córkę, czy nie dzieje się to w pobliżu jakiegoś konkretnego przedmiotu, dziewczynka wskazała na starą maskę afrykańską, którą dostała od dziadka. To tylko pamiątka z podróży dziadka do Afryki, myślał Giuseppe. Ale gdy zapytał ojca o szczegóły, okazało się, że maska została kupiona nie w sklepie z pamiątkami, ale od szamana, który używał jej w rytuałach kultowych. Po usunięciu maski wszystkie problemy córki natychmiast ustąpiły. Widzisz, pisał później ojciec Pio do Giuseppe, ta maska przez lata była używana do wzywania duchów afrykańskich i ta duchowa pamięć w niej pozostała. Twoja córka, która jest niewinną duszą, czuła tę obecność wyraźniej niż dorośli. Ale skąd wiadomo, które przedmioty mogą stanowić zagrożenie? Święty podawał praktyczne wskazówki. Po pierwsze, obserwuj reakcje dzieci. Mają one często czystsze duchowe odbiorniki niż dorośli. Jeśli dziecko boi się konkretnego przedmiotu albo pokoju, traktuj to poważnie. Po drugie, zauważaj zmiany w atmosferze domu po wprowadzeniu nowych przedmiotów. Czy po otrzymaniu konkretnego prezentu zaczęły się kłótnie? Czy po postawieniu nowej dekoracji modlitwa stała się trudniejsza? Po trzecie, słuchaj swojego serca podczas modlitwy. Duch Święty mieszka w tobie, przypominał ojciec Pio. Jeśli coś nie jest z Boga, twój duch da ci znać. Musisz tylko nauczyć się słuchać tego wewnętrznego głosu. Maria z Florencji opisywała swoje doświadczenie. Kupiłam piękny obraz z mandałą na targu. Sprzedawca mówił, że to symbol spokoju, ale gdy powiesiłam go w sypialni, zaczęłam mieć dziwne, niespokojne sny. Przez miesiąc myślałam, że to przypadek. Dopiero gdy podczas modlitwy różańca Poczułam dziwny niepokój, patrząc na ten obraz. Zrozumiałam, że może być problem. Po usunięciu obrazu Maria natychmiast odzyskała spokojny sen. Teraz, gdy rozumiesz już mechanizm działania tych duchowych pułapek, jesteś gotowy na poznanie konkretnych kategorii przedmiotów, które ojciec Pio identyfikował jako potencjalnie niebezpieczne. To, co usłyszysz, może całkowicie zmienić sposób, w jaki patrzysz na zawartość swojego domu. Uwaga, to, co zaraz usłyszysz, może być dla ciebie szokiem. Wiele z tych przedmiotów wydaje się niewinnych, pięknych, nawet duchowych, ale ojciec Pio ostrzegał, diabeł rzadko przychodzi w przebraniu diabła. Najczęściej przybiera postać anioła światła. Pierwsza kategoria to przedmioty pochodzące z kultur i religii niechrześcijańskich. Nie chodzi tu o dyskryminację innych wierzeń, ale o konkretną rzeczywistość duchową. Te przedmioty były tworzone i konsekrowane dla bóstw, które nie są naszym Bogiem. Lista jest długa i może cię zaskoczyć. Statuetki buddyjskie, nawet te dekoracyjne buddy, które sprzedają w sklepach z meblami. Ojciec Pio wyjaśniał, Budda to nie tylko filozofia, to duchowa tradycja z własnymi inwokacjami i rytuałami. I te figurki, nawet produkowane masowo, noszą tę duchową sygnaturę. Bóstwa hinduskie, figurki Ganesha, Shiva, Krishna, Kali są piękne artystycznie, ale duchowo problematyczne dla chrześcijańskiego domu. Symbole feng shui, smoki, feniks, bagua, krystaliczne kule. To nie jest neutral, ostrzegał ojciec Pio. To elementy taoistycznego systemu wierzeń opartego na manipulowaniu energiami, które nie mają nic wspólnego z mocą Ducha Świętego. Totemy i maski plemienne, afrykańskie, indiańskie, australijskie, były używane w rytuałach szamańskich i noszą w sobie moc tych rytuałów. Mandale i symbole New Age mogą wyglądać jak sztuka, ale są narzędziami medytacyjnymi, służącymi do kontaktu z duchami przewodnikami. Ale najtragiczniejsza była historia Antoniego z Mediolanu. Ten pobożny ojciec trzech córek kupił żonie na urodziny piękną statuetę tandetnej bogini płodności. To sztuka, mówił, symbol macierzyństwa. W ciągu miesiąca wszystkie trzy córki, dotychczas grzeczne i pobożne, stały się buntownicze i agresywne. Małżeństwo zaczęło się sypać. Antoniego opuściła radość z modlitwy. Gdy opisał swój problem ojcu Pio, święty zapytał, czy coś nowego pojawiło się w twoim domu? Po ujawnieniu historii statuetki, ojciec Pio powiedział słowa, które Antonio zapamiętał na całe życie. Synu, czy myślisz, że bogini płodności jest tylko symbolem? Przez tysiące lat ludzie składali jej ofiary, wzywali jej mocy, prosili o interwencję. To duchowa rzeczywistość, nie symbol.
A gdy dajesz jej miejsce w swoim domu, dajesz jej miejsce w swoim życiu. Po usunięciu statuetki i poświęceniu domu wszystko wróciło do normy w ciągu tygodnia. Książki, mówił ojciec Pio, to nie tylko papier i atrament, to nośniki myśli, idei, duchowych wpływów. I niektóre książki przenoszą więcej niż tylko informacje. Druga kategoria przedmiotów to literatura i media związane z praktykami okultystycznymi. Lista może cię zszokować, bo wiele z tych rzeczy jest obecnie uważanych za normalne. Książki o astrologii i horoskopach. Gdy szukasz swojej przyszłości w gwiazdach zamiast u Stwórcy gwiazd, wyjaśniał ojciec Pio, zastępujesz wiarę zabobonami. Przewodniki po tarocie i wróżbiarstwie. Nawet jeśli nie ich używasz, sama ich obecność w domu może być problematyczna. Literatura o magii anielskiej i channeling. Anioły Boże nie potrzebują kart ani specjalnych technik, żeby się z nami komunikować, ostrzegał święty. Książki o kryształoterapii i uzdrawianiu energetycznym. Te praktyki pochodzą z tradycji New Age i często mieszają prawdziwe potrzeby z fałszywymi rozwiązaniami. Przewodniki po czakrach, aurach, astrologii wędrownych. To wszystko elementy duchowości hinduskiej i buddyjskiej, niepasujące do chrześcijańskiego domu. Najbardziej dramatyczny był przypadek Teresy z Rzymu. Ta nauczycielka religii gromadziła przez lata książki o duchowości alternatywnej. To dla pracy, tłumaczyła. Muszę wiedzieć, z czym walczę. Ale po pewnym czasie zauważyła, że jej własna modlitwa stała się sucha, mechaniczna. Czuła się duchowo pusta, mimo że spędzała godziny na czytaniu o rozwoju duchowym. Córko, napisał do niej ojciec Pio, nie można napić się z czystego źródła i z kałuży jednocześnie. Umysł, który karmi się fałszywą duchowością, traci smak dla prawdziwej. Po pozbyciu się całej biblioteki alternatywnej, Teresa odzyskała radość z modlitwy i głęboką relację z Bogiem. Trzecia kategoria jest najbardziej podstępna, bo dotyczy przedmiotów, które mogą wyglądać całkowicie normalnie. To rzeczy otrzymane od osób zaangażowanych w praktyki okultystyczne lub przedmioty o nieznanej, ale problematycznej historii. Ojciec Pio ostrzegał, czasami najgorsze ataki przychodzą przez ludzi najbliższych. Nie dlatego, że chcą zaszkodzić, ale dlatego, że przez swoją duchowość dają legalność złu. Do tej kategorii należą biżuteria podarowana przez osoby praktykujące ezoterykę, czary lub spirytyzm. Nawet jeśli nie wiesz o ich praktykach, przedmiot może nosić duchowy ładunek. Antyki o nieznanym pochodzeniu. Stare meble, obrazy, przedmioty mogą mieć historię związaną z praktykami okultystycznymi poprzednich właścicieli. Prezenty od osób znanych z zaangażowania w New Age astrologię lub inne praktyki niechrześcijańskie. Przedmioty dziedziczone z rodziny, gdzie były osoby zaangażowane w praktyki pogańskie, spirytyzm lub czary ludowe. Najdramatyczniejszą historię opowiedział ojcu Pio Roberto z Turynu. Odziedziczył po zmarłej babci stary różaniec rodzinny. To pamiątka, myślał, przedmiot świty. Ale po kilku tygodniach zauważył, że modląc się na tym różańcu, czuje dziwny niepokój i trudność w koncentracji. Jego żona skarżyła się na koszmary, a dzieci zaczęły się bać modlić w pokoju, gdzie trzymał różaniec. Gdy opisał to ojcu Pio, święty zapytał o historię babci. Okazało się, że starsza pani, choć chodziła do kościoła, była również znana w okolicy z praktykowania białej magii, odmawiania specjalnych formulek dla sąsiadek, robienia amuletów, wróżenia z kart. Synu, wyjaśnił ojciec Pio, ten różaniec był używany nie tylko do modlitwy do Boga, ale także do praktyk magicznych. I ta duchowa kontaminacja w nim pozostała. Po spaleniu różańca i otrzymaniu nowego, pobłogosławionego przez księdza, wszystkie problemy ustąpiły. Teraz znasz już wszystkie trzy kategorie. Ale co z nimi zrobić? Jak bezpiecznie usunąć te przedmioty i jak ochronić swój dom na przyszłość? Ojciec Pio opracował konkretną, sprawdzoną metodę, która zmieniła życie tysięcy rodzin. Nie możesz wygrać walki z wrogiem, którego nie widzisz, mówił ojciec Pio. Dlatego pierwszym krokiem jest rozpoznanie, co dokładnie znajduje się w twoim domu. Zanim zaczniesz jakiekolwiek działania, musisz przeprowadzić pełną duchową inspekcję swojego domu. To nie jest paranoja, to duchowa higiena, równie ważna jak higiena fizyczna. Przygotowanie duchowe. Po pierwsze, przygotuj się duchowo. Ojciec Pio był w tym bezwzględny. Nie idź na duchową wojnę bez uzbrojenia. Idź do spowiedzi i przystąp do Komunii Świętej. Twoja dusza musi być w stanie łaski, żeby móc jasno rozpoznawać to, co od Boga, a co nie. Pość przez jeden dzień przed inspekcją. Post wyostrza duchowe zmysły, uczył święty. Pomódl się przed rozpoczęciem. Jezu, Ty jesteś Panem tego domu. Duch Święty, objaw mi wszystko, co nie pochodzi od Ciebie. Pomóż mi rozpoznać to, co wróg zasadził w tym miejscu. Niech święty Michał Archanioł będzie moim przewodnikiem w tym zadaniu. Systematyczna inspekcja. Przygotuj sobie krzyż lub krucyfiks, wodę święconą, różaniec, notesk do notowania. Zacznij od pokoju, w którym najczęściej się modlisz i przejdź systematycznie przez każde pomieszczenie. W każdym pokoju zatrzymaj się na środku i rozejrzyj się uważnie. Czy są przedmioty, które wywołują w tobie niepokój? Czy coś przyciąga twoją uwagę w negatywny sposób? Przypomnij sobie historię każdego dekoracyjnego przedmiotu. Skąd pochodzi? Kto go dał? Czy pojawiły się jakieś problemy w rodzinie po jego wprowadzeniu? Zwróć szczególną uwagę na regały z książkami, ściany z obrazami i plakatami, Biurka i komody z biżuterią i pamiątkami, półki z figurkami i dekoracjami. Modlitwa rozpoznania. Gdy znajdziesz przedmiot, co do którego masz wątpliwości, weź go w ręce, jeśli to możliwe, i pomodl się. Jezu, ten przedmiot służy Twojej chwale czy wrogowi? Duch Święty, oświeć mój umysł. Jeśli to nie prowadzi do Ciebie, pokieruj moim sercem, żebym to rozpoznał. Ojciec Pio uczył, żeby zwracać uwagę na pierwszą reakcję. Czy czujesz pokój, czy niepokój? Czy przychodzą ci na myśl pozytywne czy negatywne skojarzenia? Czy masz ochotę się modlić, czy przeciwnie? Duch Święty przemawia przez pierwsze poruszenia serca, wyjaśniał święty. Diabeł potrzebuje czasu, żeby wprowadzić cię w błąd, ale Duch Boży natychmiast pokazuje prawdę. Magdalena z Krakowa opisywała swoje doświadczenie. Gdy wzięłam w ręce statuetki buddyjskiej, którą dostałam od przyjaciółki, natychmiast poczułam jakiś chłód i niepokój. Wcześniej myślałam, że to piękna ozdoba, ale podczas modlitwy zrozumiałam, że to nie może zostać w moim domu. Teraz najważniejsza część, co robić z przedmiotami, które zostały zidentyfikowane jako problematyczne. Zasady usuwania ojciec Pio był kategoryczny. Nigdy nie przekazuj niebezpiecznych duchowo przedmiotów innym osobom. Nie możesz być odpowiedzialny za to, że problem przeniesie się do czyjegoś innego domu. Nie sprzedawaj ich, nie dawaj znajomym, nie oddawaj do zbiórek charytatywnych. To nie jest zwykłe porządkowanie domu, to duchowa operacja. Metody zniszczenia. Najlepsza metoda to spalenie. Jeśli możesz bezpiecznie spalić przedmiot, nie wszystkie materiały nadają się do spalenia, zrób to jednocześnie modląc się. W imię Jezusa Chrystusa odbieramy temu przedmiotowi wszelką duchową moc. Niech będzie oczyszczony przez Jego świętą krew. Jeśli spalenie nie jest możliwe, zniszcz przedmiot w inny sposób i wyrzuć do śmieci, ale najpierw pokrop go obficie wodą święconą. Dla książek nie wystarczy je wyrzucić. Podrap lub zniszcz strony, żeby nie mogły być ponownie użyte przez innych. Oczyszczenie miejsca. Po usunięciu każdego problematycznego przedmiotu, pokrop miejsce, gdzie się znajdował, wodą święconą, mówiąc: Jezu, oczyść to miejsce swoją mocą. Niech każdy ślad ciemności zostanie usunięty przez Twoją świętą krew. Odmów Psalm 91 w tym miejscu. Postaw tam tymczasowo krzyż lub święty obraz. Franciszek z Gdańska opisywał swoje doświadczenie. Po usunięciu książek o astrologii z mojego gabinetu i oczyszczeniu półek wodą święconą, atmosfera w tym pokoju całkowicie się zmieniła. Wcześniej czułem się tam niespokojny. Teraz to miejsce stało się moim ulubionym miejscem do modlitwy. Ale usunięcie problematycznych przedmiotów to dopiero połowa pracy. Druga połowa, równie ważna, to zabezpieczenie domu przed przyszłymi atakami i zbudowanie w nim duchowej fortecy. Natura nie znosi próżni, mówił ojciec Pio. Gdy usuniesz z domu ciemność, musisz wypełnić to miejsce światłem.
Inaczej ciemność wróci z większą siłą. Po oczyszczeniu domu nadchodzi czas na zbudowanie duchowej ochrony, która będzie działać na stałe. Duchowe fundamenty. Najważniejsze są duchowe fundamenty domu. Ojciec Pio zalecał konkretne przedmioty święte, które działają jak duchowe anteny przyciągające łaski Boże. Krucyfiks w głównym wejściu do domu, najlepiej poświęcony przez księdza. To znak, że ten dom należy do Chrystusa, wyjaśniał święty. Obraz serca Jezusowego w salonie. Ojciec Pio często przypominał obietnicę Chrystusa: będę błogosławił domy, gdzie obraz serca mojego będzie wystawiony i uczczony. Różaniec w każdej sypialni. Maryja chroni sen swoich dzieci, uczył święty. Biblia otwarta na Psalmie 91, w miejscu, gdzie rodzina wspólnie się modli. Woda święcona w małych naczyńkach w różnych pokojach. Codzienne praktyki. Ale przedmioty to tylko narzędzia. Najważniejsza jest modlitwa. Dom bez modlitwy to dom bez Boga, przypominał ojciec Pio. Codzienne błogosławienie domu wodą święconą, rano i wieczorem. Wystarczy kilka kropel w każdym pokoju z modlitwą. Jezu, wypełnij ten dom swoją obecnością. Wspólna modlitwa rodziny codziennie, choćby jeden Ojcze Nasz i Zdrowaś Mario. Dom, w którym modlą się razem, to forteca, której diabeł nie może zdobyć, uczył święty. Różaniec odmawiany w domu przynajmniej raz w tygodniu. Ojciec Pio nazywał różaniec duchową artylerią przeciw atakom zła. Czytanie Pisma Świętego na głos, choćby jeden werset dziennie. Słowo Boże wypędza demony skuteczniej niż najlepsze egzorcyzmy, mawiał. Duchowa czujność. Nie śpij na warcie, ostrzegał ojciec Pio. Wróg nie odpuszcza. Jeśli nie może wejść przez drzwi, będzie szukał okien. Jeśli nie przez okna, to przez najmniejsze szpary. Kontroluj prezenty, które otrzymujesz. Nie bój się grzecznie odmówić przyjęcia czegoś, co wzbudza w tobie duchowy niepokój. Zwracaj uwagę na to, co czytasz i oglądasz w domu. Media także mogą przynosić duchowe skażenie. Raz w miesiącu rób krótką inspekcję domu. Czy nie pojawiło się coś nowego, co mogłoby być problematyczne? Roberto z Florencji pisał do ojca Pio. Odkąd zastosowałem pańskie wskazówki, mój dom stał się miejscem, do którego sąsiedzi przychodzą po pocieszenie. Mówią, że czują tu obecność Boga. I rzeczywiście, my też to czujemy każdego dnia. A teraz nadszedł moment decyzji. Możesz potraktować to, co usłyszałeś, jako ciekawą historię i wrócić do swojego dotychczasowego życia. Albo możesz działać już dziś i przemienić swój dom w duchową fortecę, o której marzysz. Ojciec Pio mówił, wróg nie boi się tych, którzy tylko słuchają. Boi się tych, którzy działają. Zanim zaczniesz działanie, pomodlmy się razem modlitwą konsekracji, którą ojciec Pio przekazał tysięcy swoich duchowych dzieci.
Jezu Chrystusie, Królu Królów, konsekruję Ci dziś mój dom i wszystko, co w nim się znajduje. Wejdź do każdego pokoju, dotknij każdego przedmiotu, każdego kąta. Wypędź wszelką obecność, która nie pochodzi od Ciebie. Daj mi rozeznanie, żebym jasno widział to, co musi zostać usunięte z mojego domu. Niech Twój Duch Święty prowadzi mnie do całej prawdy. Święty Michale Archaniole, oczyść ten dom swoim mieczem światła. Usuń wszelkie ślady ciemności. Maryjo, Królowo Pokoju, bądź Panią tego domu. Niech Twoja obecność wypełni każde pomieszczenie i chroni moją rodzinę. Niech ten dom będzie sanktuarium Twojej obecności, miejscem modlitwy, miejscem pokoju, miejscem błogosławieństw. Amen. Nie czekaj z tym do jutra. Rozpocznij inspekcję swojego domu jeszcze dziś wieczorem, bo dziś może być dniem, gdy pokój Boży na stałe zamieszka w Twoim domu. A jeśli podczas tej duchowej inspekcji znajdziesz przedmioty, które trzeba usunąć, podziel się tym odkryciem w komentarzach. Napisz: oczyszczam swój dom dla Jezusa. To będzie świadectwem dla innych, że Bóg rzeczywiście działa przez te praktyki. Jeśli znasz kogoś, kto boryka się z duchowymi trudnościami w domu, koszmary, konflikty, trudności w modlitwie, prześlij mu ten film. To może być odpowiedź na modlitwę, na którą długo czeka. I pamiętaj, jeśli chcesz nadal otrzymywać tego typu duchowe objawienia i praktyczne wskazówki od świętych, subskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Następny film może być dokładnie tym, czego twoja dusza potrzebuje usłyszeć. Ojciec Pio czuwa nad tobą, a teraz ty możesz zadbać o to, żeby jego ochrona objęła także twój dom. Drodzy bracia i siostry w wierze, zanim skończysz oglądać ten film, chcę przemówić do ciebie prosto z serca. Ten kanał to nie tylko mój kanał, to nasz kanał. Należy do każdego z was, kto pragnie wzrastać w wierze i odnaleźć pokój, który może dać tylko Bóg. Każdy film, który tworzymy, każde nauczanie, którym się dzielimy, każde świadectwo, które przedstawiamy, jest możliwe dzięki waszemu wsparciu. Gdy zostawiasz łapkę w górę, gdy udostępniasz, gdy stajesz się członkiem naszej wspólnoty, nie tylko pomagasz kanałowi, stajesz się częścią świętej misji. Razem niesiemy mądrość Ojca Pio, ochronę Najświętszej Maryi Panny i miłość Jezusa do tysięcy domów, które tego potrzebują. Wasze wsparcie oznacza, że możemy nadal być tym światłem w ciemności, tym głosem nadziei w trudnych czasach. Dlatego proszę was z głębi serca, jeśli ta wiadomość dotknęła waszą duszę, jeśli znaleźliście tu odpowiedź, której szukaliście, pomóżcie nam dotrzeć do większej liczby ludzi. Polajkujcie ten film, udostępnijcie go komuś, kto tego potrzebuje i dołączcie do naszej duchowej rodziny, bo razem, zjednoczeni w wierze i modlitwie, możemy przemienić nie tylko nasze domy, ale cały świat. Dziękuję wam za to, że jesteście częścią tej pięknej misji. Niech Ojciec Pio i Najświętsza Maryja Panna błogosławią was zawsze.